Co to jest? No, toaleta, ale jest to W C najnowszej generacji, połączone jednocześnie z funkcją bidetu. Tak, to jest najnowszy trend. Kiedyś była osobno toaleta, a osobno bidet. A teraz trend idący do nas jest taki, żeby kompaktowo połączyć to urządzenie w jedno. Nie tylko ze względu na oszczędność miejsca, ale również dla wygody użytkowania. Teraz opuszczę deskę i za chwilę Wam zademonstruję te funkcje natryskowe. Tutaj jest taka specjalna ochronka do demonstracji właśnie. Jak ktoś przychodzi, chce zobaczyć, jak to działa, dla nas, dla kamer ochrona, która zabezpiecza, a jednocześnie jest przezroczysta, więc zobaczycie, jak to działa. Jeszcze zerknijcie tutaj, słyszycie to? W tym momencie uruchomiła się wentylacja. Tam jest filtr węglowy pochłaniający zapachy. Tutaj, zobaczcie, pierwsze z możliwych ustawień to jest siła natrysku. Potem mamy wysuwanie dyszy, jak bardzo ma się wysunąć do przodu albo do tyłu. Potem mamy czas, przez jaki natrysk będzie działał, od piętnastu poprzez dwadzieścia do dwudziestu pięciu sekund. A tutaj ustawienie temperatury, którą możemy zwiększyć bądź zmniejszyć. O, w ten sposób. I jeszcze mamy taki tryb kobiecy tak zwany, gdzie to się dostosowuje samo. No to co? Zrobimy sobie teraz demonstrację. Naciskamy sobie tutaj natrysk, dysza wyjedzie i uruchomi natrysk, a my będziemy nim sterować. Popatrzcie. Wyjeżdża dysza, uruchomi natrysk. I teraz ja sobie mogę sterować natężeniem, widzicie? Mogę również sterować wysunięciem dyszy. Teraz dysza porusza się do przodu i do tyłu. Proszę. Widzicie? Takie jakby działanie pulsacyjne. Gotowe. No nie ma to jak woda. To jest rzeczywiście higiena i jest to też, powiem Wam, czysta przyjemność. Teraz tak, przed każdym użyciem dysza się oczywiście przepłukuje, a co jakiś czas cały system musi się odkamienić. I wtedy pilot informuje nas o tym, podnosimy wtedy deskę i dosypujemy specjalnego proszku tutaj. I system się odkamieni. I teraz tak, w tym modelu mamy jedyne na rynku dostępne oczyszczanie instalacji, tak zwane oczyszczanie termiczne. Oczyszczanie to odbywa się przy pomocy podgrzanej do siedemdziesięciu stopni wody. O co chodzi? No wiadomo, o co chodzi. Żeby nie gromadziły się bakterie ani drobnoustroje. Teraz jeszcze jedna ważna rzecz.
Znowu związana z higieną. Otóż zdjęcie deski. Jak się odbywa? Ustawiamy ją sobie tak i po prostu ją zdejmujemy. I mamy dojście zarówno tutaj, jak i tutaj. Tak jak powiedziałam, chodzi o higienę, o możliwość wyczyszczenia, domycia wszystkiego, zobaczcie, i z powrotem. I jeszcze jedna informacja. Misa toalety jest oczywiście ceramiczna, ale jest pokryta specjalną powłoką L C C, która jest szczególnie odporna na gromadzenie się bakterii i drobnoustrojów, a co za tym idzie, jest gładka, czyli bardzo łatwa do wyczyszczenia.